Materiał powstał dzięki wsparciu patronów. Witam Państwa serdecznie. Jestem Kuba Śliwka, a to pierwszy odcinek ciekawych rozmów na spacerach. Zapraszam na wywiad z bałwanem. Dzień dobry.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Na początek może ustalmy, jak mam się zwracać do pana, pani. Nigdy nie rozmawiałem z bałwanem.
Poprawną formą jest proszę bałwana.
Dobrze. W takim razie proszę bałwana. Jak wygląda bałwana codzienność?
No jak, no głównie stoję, patrzę na las, obserwuję ptaki, czasem się nieco rozpuszczam w słońcu. Wielce bawią mnie biegacze.
Co konkretnie bałwana w nich bawi?
Nogi mnie bawią, ich absurdalne, jak nim majtają. Śmieszne to jest.
No właśnie. Bałwan nie ma nóg. Czy to nie jest problem na co dzień? Nie przeszkadza to?
Skąd? <laughs> Nie ma we mnie zbyt wielkiej ruchliwości, prawda, ani jakiejś tam tęsknoty za gdzie indziej. Tu, gdzie jestem, jest perfekcja. Zresztą moją naturą jest ulepiony być, stać i się roztopić w tym miejscu tu.
Skoro już bałwan wspomina, to poruszę ten temat. Roztopić się. Jak bałwan sobie radzi z nieuchronnym nadejściem wiosny, ciepłych dni?
No jak to? Tak jak każdy, no. <laughs> Wszyscy przemijamy, nie ma wyjścia, no, tylko się pogodzić z tym, a no jeszcze lepiej celebrować ten fakt.
To prawda, jednak istnienie bałwana jest bardzo krótkie. Nie żal bałwanowi?
Czego tu żałować? Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Muniek starszy. A że krótko? To kwestia względna. Różne tam krzewy, trawy, czasem drzewa potrafią żyć, słuchaj, po kilkadziesiąt tysięcy lat. Twoje życie przy tym jest niemal jak pierdnięcie i co ty na to? Żal cię w związku z tym? Każdy bałwan w swej istocie jest kompletny i doskonały. Śnieg, z którego jestem ulepiony, był czystym potencjałem. Ja jestem jego realizacją. Czuję się spójny, spełniony, akceptuję siebie, otaczający mnie świat. Pewnego dnia, być może dziś, być może jutro roztopię się. Moje ciało wsiąknie w piach tej plaży, ale nie zniknie. Każda jego cząsteczka ruszy dalej w wiecznym cyklu narodzin, śmierci, parowania się, skraplania i kondensacji. Kto wie, czym jeszcze się stanę? Ja się tym jaram w chuj.
I nie żal bałwanowi jego bałwanowatości?
Słuchaj, to jest twoja bałwanowatość. Ty nadajesz jej znaczenie. Ja jestem plażą, wodą, ogniem, burzą, perłą na dnie. Lodowcem sięgam chmur, a Niagarą spadam w dół, wolny jak rzeka. Edyta Górniak.
Wspaniałe podejście, czyli akceptuje bałwan bycie takie, jakim jest.
Na maksa. Chociaż w sumie, jeśli mógłbym mieć prośbę, całe życie patrzę tu na lasek, gdyby była opcja, to chętnie bym popatrzył na morze tu. I Bóg zapłać dobry człowieku.
O, no właśnie, jest bałwan wierzący?
W co?
W Boga.
Zdefiniuj w Boga.
W to, że jest jakaś nadprzyrodzona istota, która tym wszystkim kieruje.
Istot jest od cholery. Gdzie nie spojrzysz, tam jakaś istota jest. Ale to nic nie jest ponad to i nikt niczym nie kieruje człowieku. Tym, co się wydaje, że kierują, to się tylko wydaje i będzie grube zdziwko, jak się zaczną roztapiać. Prawda? Ale owszem, uważam, że całość istnienia w ogóle generalnie należy rozpatrywać jako istotę. Ona przez sprzężenie zwrotne samo się transformuje i tak jak każdy realizuje swój potencjał. Niniejszym twoje bycie pomocnym jest ziarnem w ramach tej istoty, z którego może wyrosnąć więcej dobra. Stąd rzeczone Bóg zapłać.
Wow. Nie spodziewałem się takich przemyśleń od bałwana.
Chciałbyś, masz coś do mnie? Jakieś uprzedzenie? Mam cię wyjaśnić zaraz?
Muszę przyznać, że chyba miałem, ale właśnie zostałem wyprowadzony z błędu.
No to se zapamiętaj dobrze tę lekcję.
Czego boi się bałwan?
No bałwan głównie boi się wandalizmu i bycia obsikanym. Bałwan bez nóg może istnieć, ale nie bez stabilnej podstawy. To jest podstawa. Dlatego, jeśli mogę się zwrócić do widzów, to proszę trzymajcie swoje psy z daleka od bałwanów.
Sami Państwo słyszeli. No i na koniec może ostatnie pytanie. Czy jest coś, co bałwan chciałby przekazać dzieciom i w ogóle ludziom, którzy lepią bałwany?
Bawcie się dobrze po prostu. Bałwan jaki by nie był, będzie miał z tym luz, więc puśćcie wodze fantazji. Zawsze warto zrobić więcej niż jednego też, bo zawsze raźniej stać z ziomkami. No? I osobiście nie jestem zwolennikiem pchania marchwi w twarz bałwana. To jest krzywdzący stereotyp, to przyciąga kaczki. Kaczki to są naturalni wrogowie bałwanów.
Bardzo dziękuję za ciekawą rozmowę.
Proszę bardzo. Póki tu stoję, jestem do dyspozycji.
Do widzenia. Rozmawiałem z bałwanem na plaży, a ja jestem Kuba Śliwka. I bum! I tyle ode mnie. Jeżeli podobało się i macie ochotę na więcej, zapraszam do zostania moim patronem. Wystarczy wejść na stronę patronite.pl/śliwka, wybrać sobie próg i sypnąć groszem. W ten sposób wejdziecie do zacnego grona ludzi, którzy mnie wspierają i dają mi energię. Będziecie mieli dostęp do tego, co na bieżąco wpadnie mi do głowy. Wielu już zostało patronami i prawie nikt nie zrezygnował. Dlatego... Wow. Dlatego wydaje mi się, że warto. Zapraszam.
Co on tam pieprzyć sobie może, panisko? Jak on ma lokalizację, jak on ma, stoi na plaży w Orłowie z widokiem na morze teraz w ogóle. To on sobie może gadać, może sobie filozofować, tam zawsze ktoś przejdzie, coś mu doklei, coś naprawi. A co ja mam zrobić? Jestem zwykłym małym ogródkowym bałwankiem. Typ mnie zrobił dla beki, dla puenty, dla żartu. I co, ja teraz tu stoję i wystarczy jedna szufla do odśnieżania, jest po mnie. Pług przejedzie, sypną mi solą w oczy, się roztopię w pizdu, nic po mnie nie zostanie. O nim to tam zaraz jakieś artykuły będą na trójmiasto.pl, Orłowski kurwa, bałwan plażowy. A ja to co? Ja to nic. To jest codzienna walka o życie i nikt mi nie pomoże, ja sobie muszę sam radzić. No tak jest prawda. A rząd nic nie robi kompletnie, a to przecież już do czego to doszło? Nawet nie wiadomo, kiedy się zima kończy, zaczyna, to przecież już miało nie być, a znowu jest. I teraz nagle tu niby jest zima, ale jutro spadnie deszcz i co, i po mnie. Przecież deszcz dla bałwana to jest koniec świata, to jest śmierć, to jest katastrofa. Proszę pana, to jest codzienna tyrka, codzienna walka o życie, codzienny strach, codzienne po prostu borykanie się z istniejącą rzeczywistością. Taka jest prawda. I i on wcale nie reprezentuje bałwanów. On reprezentuje tylko siebie i tylko o sobie myśli. Taka jest prawda. My, małe bałwanki ogródkowe i my, małe ogródkowe bałwanki tu po prostu ciężkie mamy życie. Zwykłe, ciężkie, szare życie. Taka prawda. Taki los. Dlatego, no co mam powiedzieć?